Do jednego radiowozu.
Dobra.
Gdzie radiowóz?
Zapraszam tutaj.
Do jednego wozu to tutaj.
Do radiowozu.
Tutaj.
A, dawaj się do 204.
204.
Pomagam tutaj panu wsiąść.
O, Harris.
Dobrze, panowie po...
I panu też.
Tak tam lepiej już?
O.
I tutaj panu też pomogę.
I ja też. Ha, ja na środku, a nie, kurwa.
jak Dobra.
O, lepiej, lepiej, lepiej.
Ale to bangla.
Dobra.
Ije, ije.
Dobra.
Ale to bangla.
Rudy,
Do widzenia, życzę państwu.
Rudy się nie dostał do naszego radiowozu.
Rudy, jebać cię. Tyle powiem.
Dobra, wskakuj tam do Raptora jak coś.
Taki jesteś impostor.
Dobra. Pan tak dobra,
Jedźmy, bo imprezka jest zaraz.
Ja wam jeszcze pokażę.
Panowie, impreza zaraz startuje, proszę jedźmy.
Impreza startuje.
204 plus 1 rozpoczynamy konwój zatrzymanych, spod Killboxa.
Michałki, Adasie, Krzysie. Blandrynki, Krzysztofy.
Dobra, panowie znają swoje prawa?
Tak.
Nie, nie znam, nie znam.
Właśnie poczekajmy, bo tutaj się trzeba zastanowić.
O, oj, oj, oj.
O kurwa, Ała, dostałem! Dostałem!
A, dostałem!
Shotfire.
Ale pan zapierdala, panie, ostrożnie!
Pan się uspokoi!
Dostał kierowca! Kierowca dostał, Matko Boska!
Wysiadka, wysiadka, wysiadka.
Nie strzelajcie, leżą, leżą, spokojnie, nie strzelajcie do nich. Pomocy, bo dostanę jeszcze.
Wyciągaj, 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 wyciągaj.
Ja spierdalam tym.
Oj, kurwa. Ja jestem... No kurwa, napierdala do mnie, ała. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. No nie mam.
Słuchaj, wsiadaj, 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 wsiadaj.
No to otwórz mi drzwi, no staram się, staram się. No kurwa, weź mnie po prostu, Kurwa.
Czekaj.
Mam iść na piechotę w kajdankach, kurwa.
No ja nie miałem jak cię wrzucić, czekaj.
Nie miałem jak cię wrzucić, alt wrzuć do pojazdu.
Korwety. Czekaj, czekaj, czekaj.
To jest kurwa dia. Stanął i wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Ja już F, żeby wsiąść do pojazdu, nacisnąłem kurwa 20 sekund temu.
Kurwa, nie ma kajdanek, nie mogę cię podnieść.
No kurwa, Kerry! Czemu akurat trafiło mi na Diablesa? Czemu ze wszystkich ludzi, którzy mnie odbijali, trafiło na Diablesa? <laughs> Nie mogę cię wziąć, no kurwa, slash Kerry! O nie, najgorzej. Unlucky sytuacja. Czat, ja nie wyszedłem! Typ mnie dał wysiąść z pojazdu, ale jak żyję, to jest animacja tak jakbym wychodził. Ja nigdy nie nacisnąłem F z tego samochodu. Ktoś kolnął i powiedział wysadź ich. Jedną osobę wysadził, a reszta sobie odjechała. Ja siedziałem w pojeździe, chillowałem. Tylko jeżeli nie masz BW i klikniesz wysiąść z pojazdu, to jest jakby postać jakby wychodziła. Ja nigdy nie wysiadłem, a potem po prostu podszedłem do Kriegera, nacisnąłem F. Wiecie, nigdy nie było tego. O! KFC. ZW, zaraz będę.
Jak tam panowie się trzymacie?
Ding dong. Jedzonko. Ała! Ała, ała, boli! Jak mnie boli! Ty no, czat. Policjant mnie po prostu zajebał, jak byłem w kajdankach.
Robota nie no, zakładam, została porwana.
Odszkodowanie. No nie? No czat. Ja jestem w kajdankach, mnie zajebali. To nie jest, że Diablesa zastrzelili. Tylko ja jestem po prostu dead. Plus czat, ja przez tą całą akcję nie strzelałem. Bo sprawdzili mi odciski palców. Tak, to jestem. Sprawdzili mi odciski palców i ja nie miałem tego. Tak. Uważaj, bo są w parku. Nice try. Napierdalają z kałachów. Sadgi.
Chciałam pomóc, a pan strzelał od razu.
Ja zostałem
Pomóc?
No.
zajebany, będąc w kajdankach, panowie, no co wy napierdalacie?
A to nie moja, a to nie, ja nie nikogo nie strzelałem.
A ja tylko wyszłam, nikt nie Ała.
Ta, pani tylko wyszła, no tak, tak. Nie ma tak wychodzić w centrum strzelaniny, proszę pani.
No actually to tu nie strzelają, ała.
Actually, prawda?
Bala.
Od palasów wyzywają sadki.
Oj, jednak chyba strzela. Ty no. O, oj, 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 tak, prosimy, Balasi, ja jestem sojusznikiem.
O, o, o! Dzień dobry. <laughs>
Proszę, proszę, proszę.
To jest jeden.
Uwaga, uwaga.
Ało. Się odpierdala.
Oni kampią, kurwa, na tym i napierdalają do cywilów.
No. Komedia.
To jest bojowa normalnie. Oni po prostu stoją i napierdalają do wszystkich.
Stary, ja jechałem, patrzę, ktoś mi opony rozjebał, nie?
No tu jest napierdolenie, oni po prostu stoją, kampią na dachu i bombią po prostu. <laughs> Z długiej, full auto.
Fakty.
Aha.
Patrz, podjeżdża kolejny, jest ostrzelany, kurwa. SMS 911, nie, po prostu napierdalamy do każdego.
No.
Kurwa, policja!
Aha.
Kurwa, policja robi największy terroryzm, jaki to był widziany.
Co się odkurwia?
No nieźle, nieźle.
Fajnie, kurwa, nie? <laughs>
Ajajaj.
Ty, Anna, ty kurwa, <laughs> jesteś rozjebana?
Ja nie, nie, właśnie nie.
Ty, a wiecie, co jest najlepsze? Ja jestem w kajdankach, bo ja cały czas
A, to git.
No dawaj.
byłem w kajdankach.
Ej, cicho, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj teraz, bo nie patrzą.
Nie
Dawaj, dawaj.
Pobiegli tam.
patrzą, dawaj. Bierz tego, bierz ich, bierz chuj ze mną, oni mnie jakoś to ogarną, ja w sobie nic nie mam, bierz ich.
Masz moją furę. Odpalona jest, różowa.
Kurwa, jedziemy, full charge'a.
A to komedia.
Co oni kurwa robią? O chuj! A oni później płaczą, że są napierdalani? Dobra. Mogłem to sobie 4 wyjąć.
To co Hell Week Kappa?
Tego wszystkich napierdalacie, czy?
Czadri.
No to pan sobie sprawdzi, bo ja dopiero wysiadłam z auta.
Dobrze.
No właśnie.
Artykuł 835, proszę pani.
Pierdoli mnie pan.
A jaki jest artykuł, że jestem w kajdankach i po prostu mnie zajebali z długiej, jak ja sobie stałem na chodniku? Ja w kajdankach cały czas jestem.
Okej, no to sobie wyjaśnijcie, no ja do was nie strzelałem.
Okej.
Radiowóz.
Kurwa, cywil przejeżdża, full auto!
Lubię tak, lubię tak, lubię tak.
Kurwa, z kałacha se biegnie policjant, napierdala. Panowie, ja bym sugerował jakiś SMS, że tu nie podjeżdżać, bo tu po prostu cywile chyba przejeżdżają. <laughs> Widzowie, ja się cieszę, bo jutro się widzimy na Cayo Perico. Do kurwa.
Konwój, pani mówi mi o jakiś karmie. No.
Jaki konwój?
Ale czad, dla mnie zwycięzcy to są ci kurwa na tej wieży, kampią i napierdalają z full auto. Pa, kolejny jedzie gdzieś.
Chuj, rozstrzelamy też pół miasta.
Co oni robią? Ej, co oni kurwa robią?
Wszystko jak leci. XD.
No, typowo.
Ta,
Zamkniesz jak leżysz, zamknij kurwa ryj jak leżysz, kurwa.
Zamknij to pizdę, kurwa.
Zamknij ryj jak leżysz.
To leżysz, kurwa. I nie odzywaj się, kurwa. Zamknij ryj, nie pierdol mi tu. Halo.
Dobra, morda w dupę i żryj kupę, kurwa.
Policja raz wygrała, jakie kozaki?
Słucham. Odbieram.
Silni są.
Nie mam teraz czasu.
Kiedy ktoś zgłosi PD za nadużywanie? Wszyscy zawsze zgłaszają, no ale wyjebane. Jak się leży, że policja tak napierdalana teraz mówi jak się leży. No nie wiem, spoko. Chłopy sobie przejeżdżali tutaj.
W kierunku Mirror Parku. Sandrasa.
Czat, policjant mówi do cywila, który do nich nie strzelał, jak się leży.
10-2 zbieramy i zabijamy
To jest policja? O kurwa.
Ej, wiecie, co jest najlepsze?
No.
Najlepsze jest to, że jakiś policjant zapytał się, jak się leży do chłopa, który to tylko przejeżdżał. <laughs> Kurwa, jaki bojowa tekst. Mocne słowa, jak napierdalaną policjant miesiąca.
Nie, coś mi się wydaje, że mi się chyba kurwa miasto pomyliło.
Ile karetek!
Ale nie no, co nie jadą? A, na ten, na komendę.
205 zawijacie się stąd?
Panie Power, może jakiś hymn K1 dla poszkodowanych.
Cywil, cywil, zajebać go! Zajebać kurwę!
Policjantów podniosli
Jak on śmie jeździć po mieście? Zapierdolić kurwę!
To jest
No, kurwa.
Mamo Pixel PD wymusiła przeszukanie na handgangu i zatrzymali jednego głównego, to zrobili hell miesiąc.
205 biały drafter również uzbrojona osoba po raz pierwszy.
Każdy gang się zjednoczył, płacili 5k za głowę PDA za paru wskazanych po 50k, to był dopiero pogrom.
Szczerze? Jestem w chuj w szoku, co tu się dzieje.
Karetki mają konwój.
Dawaj, Monkę, nie masz.
Cywil przejeżdża. Nie, bo ja czaję, że strzelali do Heidi, bo chciała mi pomóc. Ale jakaś kurwa biała fura przejechała i dostała full spraya z kałachów od policji.
Bomby wyłączcie.
I chłop jeszcze mówi, jak tam się leży. No kurwa, co? Jebani terroryści.
Chłopie, dzieje?
Zjebało się, Proszę pana.
Się dzieje?
Ja jestem chyba jakiś rozjebany, bo ja nie widzę komendy. O, już widzę komendę.
radio, A ty co na radiu?
O kurwa, co tu się kurwa dzieje?
Kurwica.
Ja nie widzę sensu tej sytuacji.
Ja połowy rzeczy widzę, połowy nie widzę.
Zanosimy tam na...
Gdzie ten EMS jest?
No na parkingu.
Szczerze? To co ja mam? Posiadanie kałacha i ucieczka.
Kurwa, co to jest?
Także ja tam chilluję, no.
No nie mogę.
Zróbcie raport jutro na PD wszyscy i tyle.
Panie pastorze, pan się nie trzyma tego lachu, bo przecież nie
Ale ja nie <laughs> widzę, ja tu w większości nie widzę.
Jestem ciekaw ich reakcji XD.
Niestety nie wiem, co się dzieje, ale spokojnie.
A teraz?
Teraz widzę, teraz jest git, teraz jest git. Tylko ja mam te kajdanki, może to przez to.
No właśnie próbuję...
O, no i git.
Co pan znowu przeskrobał?
Ja stosunkowo mało.
Co to było?
Co?
Ja już wierzę w to pana mało.
Bomby mam pod kamizelką.
No stosunkowo ja mało. Policja bardziej.
Bombardowanie jakiegoś
Przeszukać wszystkich.
No to
To co może full terroryzm i placenie za głowę każdego policjanta.
magazynu, czy co to było? No.
Zrobić wiatrak i zobaczymy, jak się będzie
Tamy albo co?
Zapraszam do laboratorium, my wszystkich was tutaj przyniesiemy, dobrze?
Przeszukajcie wszystkich, pan tutaj miał mikro SMG.
Ja jestem z akcji innej, panie psychologu.
750 tysięcy?
Z innej akcji pan jest,
Kurwa, co wy robiliście?
Znaczy ja nie jestem z tych mikro SM-ków i w ogóle.
Aha, ale tu 138 amunicji.
Bo Nie, ja już jechałem na komendę, tylko zaatakowali nas. Mną się oficer 3+1 zajmował z takim fajnym głosem. Jak on się nazywał? Nie wiem. Morgan, chyba.
Pan Morgan, rozumiem.
Tak.
No przyniosę tam. Tam się ktoś... A coś panu gdzieś pan krwawi, czy coś? Bo tutaj nie widzę, szczerze mówiąc.
Jaskier, ale ty nie rozumiesz.
Może coś pana boli, Coś opatrzyć trzeba na szybkości, albo...
Nie, okej jest.
Dobrze, to ja pana biorę, tam...
Znaczy, żeby bodycam uchwycił, jest w chuj źle. Ale już teraz nie będę robił scen. Czat.
Panie pastorze, twardym trzeba być, nie miętkim.
W tym momencie są pewnie robione z jakieś 5 reportów. Administracja doskonale widzi, co się dzieje. Bo czasami jak coś się odjebuje, to admini sami do mnie piszą, że... Więc to nie jest tak, że jak my coś z tym nie zrobimy. Co my mamy z tym zrobić? To administracja musi coś zrobić.
Cześć, Franek. Fajny wąs.
Cześć ja, dzięki.
Żadnej bety, żadnej bety.
Bo...
Dzięki.
Wiecie.
No, jak masz na imię?
Czat. <laughs> Ja powiedziałem zasadę. Hell Day.
15 stycznia. Mam urodzinki.
Misiek, wszystkiego najlepszego.
Za was czat i Ewron Pepolowe.
Na spokojnie.
Medyk się panem zajmie. Chyba dwójkę, bo w trójce to nie polecam. Głodny pan
No wolałbym zostać opatrzony, wie pan, jednak.
Proszę pana.
Nie, ja wiem, tylko jak pan się pyta, czego ja potrzebuję, to ja bym tego potrzebował.
No to już biegnę po sanitariusza, spokojnie.
Pewnie. Postrzelony, kurwa, do celi, żebym czasem nie uciekł. W ogóle postrzelony powinni mnie wysłać do więzienia, a potem opatrzyć w więzieniu. To byłby dobry seed do speedruna. Na BW do więzienia. Ok? Wiecie, co jest najlepsze? Że mógłbym nacisnąć E i na pewno bym nie miał bana, bo to cała akcja to jest jedno wielkie rozjebanie regulaminu, ale zasada jest prosta. Ja się uśmiecham, przytakuję, a jutro się wpierdalamy ze zdwojoną siłą. <laughs> O Boże. Ja idę do więzienia, widzowie. Mhm. Na długo.
<laughs> Ja idę do więzienia. Nie gram pierwszy miesiąc, żeby wiecie, stiltowanym gdzieś tam. Znaczy, mnie po prostu śmieszyło to, co ja widziałem, że jakiś chłop przejeżdżał balas. Przecież my nie znamy balasów, nie? W sensie znamy małpę, ale nie żeby z balasami, no nie? Bartman się pyta, ksak za duchy. I chłopy dostają spraya z kałacha od policji, która kampi na wieżowcu. What? Kurwa mać. Co się dzieje? O, proszę bardzo. Pewnie cywil przyjechał po zaświadczeniu o niekaralności. Zajebać kurwa, jak śmie. Dzień dobry.
No witam, witam, panie Erwinie.
Tak, witam.
Jeszcze mała, szybka podróż, proszę się.
Jasne.
Niczym
Proszę, pan się nie przejmuje. Nie. Bardziej mnie martwiło. Tak, że tutaj się nikt nie ten. Ser?
Ja Pamiętam, spokojnie.
Co, leniwiec? Co?
Jak na wojnie.
Ser.
Czy powiedziałeś ser? O nie!
Do laboratorium.
Jak
nie, kapela, pan nie trzyma tych drzwi, bo tu rannego niosę.
<clears throat> Egzekucja!
Co tu się...
Po kolei, po trzy osoby maksymalnie na dół.
Dobra. 2, 0, 5, 10.
Nie, proszę pani, ale nie
Kurito dobre dojechało, widzowie. Pog?
Koledza.
W sensie, no takie 8 na 10. Były lepsze.
Co się panu stało?
Więcej sosiku, ale i tak.
Ja się mogę paniami zająć, jak trzeba.
Żeby tak nie krwawił mocno.
Profesjonalnie się tym zajmę. Tak, ja się panią zajmę, ja też zajmę.
Dziękuję panu bardzo.
Proszę uprzejmie.
Szczerze to lokalni mniej odjebywali.
Co to jest za kamperiada na Kuboidzie? Czemu to się nie dzieje na szpitalu?
Zupełnie te płyny. Chyba stracił chuj krwi.
Żeby było,
O, ja krwi nie mamy.
Dwa łóżka, 10 osób.
Panie Morgan, tutaj Erwin jeszcze ma ten, jeszcze ma
Kuboid.
Dobra, na spokojnie.
O, mój kolega, panie Morgan.
O,
Jak coś, to ja nie strzelałem dalej. Ja byłem w kajdankach i mnie zajebali. Chyba jakimś crossfire'em. Żeby nie było, że ja będę miał dołożone coś. Ja byłem przechwytywany, ale dostałem i chuj.
Panie zdradzę panu sekret.
Pewnie, jasne, nie mam najmniejszego problemu.
Ja też nie strzelałem.
Ja nie strzelałem. Ja w ogóle w kajdankach byłem. Mnie odkuli na komendzie teraz.
Ja wiem.
No nie.
Pan ze mną jechał.
Nie, ale ja mówię tylko, żeby potem była jasność.
Spokojnie.
Oczywiście.
Na spokojnie pan ze mną jechał.
I wie pan co? Znowu w ten kask, kurwa, bo mi się założył. Bo mi się należy. Nieźle.
No pan miał szczęście.
Miałem szczęście.
Pan Mnie tak klata napierdala.
Tak czy siak będziemy musieli go na szpital przewieźć jak najszybciej.
Dobra, to zdejmiemy tylko ten kask.
W lewą Nie mogę.
Zobaczymy, co tam. A, nie może pan, rozumiem.
Miękkie.
Dobra, to ja panu tutaj pomogę. A nie, rzeczywiście jest takie...
Nie mogę. Rozjebane jest wszystko.
Rzeczywiście, no, takie wgłębienie tutaj od kuli, no trzyma się, trzyma się.
Rozpierdolone. Jest, w lewym.
No.
Lepiej zostawić, bo to jak bandaż działa.
Lepiej zostawić, no. Dokładnie. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie przebiło, ale to wreszcie medycy tam, nie wiem, czy coś specjalną piłą.
A co jak przebiło?